Każdy ma swoją historię. Połączyła ich krew.
Agnieszka przed chwilą rozmawiała z Wojtkiem Kornaszewskim, ratownikiem medycznym z Ostrowskiego S O R-u. Zgłębiła nieco wiedzę na temat ratownictwa medycznego tutaj naszego ostrowskiego, ale mnie interesuje nieco inny temat, temat ratownictwa wodnego. To taka nowość tutaj. Po raz pierwszy panowie, pan Maciej Siwek i Błażej, witajcie.
Witam bardzo serdecznie.
Przedstawiciele Wodnego Ochotniczego Pogotowia Ratunkowego oddziału w Ostrowie. Powiedzcie najpierw trochę, bo od tego musimy zacząć, żebyście trochę o tej swojej pracy opowiedzieli. Tutaj w Ostrowie działacie, czy poza rejonem miasta? Jak ta wasza służba tak na co dzień wygląda przed w sumie zbliżającym się takim najbardziej intensywnym sezonem chyba?
No, czeka nas gorący sezon. Generalnie jako oddział miejsko-powiatowy ratownikami tutaj naszymi obsadzamy kąpieliska w Antoninie, zalew w Raszkowie, basen miejski w Odolanowie i nasz tutaj ostrowski akwen Piaski Szczygliczka. Jest nas tutaj w sumie w Ostrowie będzie stało trzech ratowników, w Odolanowie na basenie, tam jest basen pięćdziesięciometrowy, odkryty, dwoje, w Raszkowie jest jeden ratownik i w Antoninie będzie dwóch, do pomocy będzie mia-, będą mieli jeszcze jednego ratownika lub dwóch w weekend.
A czy ratownikiem wodnym może zostać każdy? Jakieś uprawnienia można sobie tak z dnia na dzień zrobić i, i pracować jako ratownik wodny?
No, w myśl przepisów osoba pełnoletnia mająca osiemnaście lat może skończyć tak zwany kurs ratownika wodnego M S W według przepisów Ministerstwa Spraw Wewnętrznych. Następnie robi drugi kurs, który jest kursem kwalifikowanej pierwszej pomocy. To jest kurs, który daje takie uprawnienia do zaawans-, przeprowadzenia zaawansowanych zabiegów medycznych i mając te dwa uprawnienia można pracować na kąpieliskach lub basenach, czy też akwaparkach, tak?
Jakie takie cechy szczególne ratownik powinien mieć? Oprócz tego, że powinien umieć bardzo dobrze pływać, jakieś opanowanie, zareagowanie w sytuacjach kryzysowych?
Znaczy myślę, że to jest praca dla ludzi takich, którzy lubią środowisko wodne, lubią kontakty z ludźmi, natomiast no, trzeba mieć cierpliwości troszeczkę, tak? Wiadomo, ludzie przychodzą nad wodę odreagować, przychodzą odpocząć. Nieodłącznym elementem niestety jest u nas spożycie alkoholu i trzeba mieć troszeczkę asertywności, trzeba umieć odpowiednie podejście do, do ludzi. To można pracować, pracując z kimś starszym. Jednak no, no, potrzeba troszeczkę cierpliwości, wytrwałości yy, i, i jakiejś siły woli, żeby móc na tym, na tym kąpielisku czy basenie pracować.
Mhm.
Tak jak zapowiadałam na początku, zbliża się bardzo intensywny sezon. Za parę dni wakacje. Młodzież będzie spędzać czas na piaskach i nie tylko, na tych wymienionych akwenach w okolicy, więc waszej pracy będzie sporo. Też organizujecie sobie na przykład wcześniej jakieś szkolenia dla ochotników, ratowników, przygotowujecie się jakoś szczególnie, wzbogacacie się o, o sprzęt, który sobie za chwilę pokażemy. Rzeczywiście spinacie się tak, żeby być gotowym?
Znaczy my, nawet ratownicy sezonowi, którzy pracują tylko w okresie letnim, wakacyjnym, muszą cały czas się doskonalić, tak? My musimy co trzy lata recertyfikować uprawnienia medyczne, czyli ten kurs kwalifikowanej pierwszej pomocy musi być co trzy lata odświeżany. Bez tego nie można pracować. Uprawnienia ratownicze też musimy co trzy lata odświeżać. Szkolimy się w ciągu roku całego, prowadzimy różnego typu akcje, które też nam pozwalają materiał cały czas powtarzać, zarówno w szkołach, w przedszkolach, na terenie Ostrowa, czy, czy tutaj gminy. No wspólnie, tak jak wspominałem wcześniej, z panem Koraszewskim robiliśmy taką akcję na Piaskach dla szkół gminy Ostrów. Natomiast na przykład z kolegą byliśmy w kilku szkołach ostrowskich, szkole podstawowej numer pięć, numer sześć, przedszkolu numer trzy i dla dzieci prowadziliśmy taką akcję edukacyjno-informacyjną, która ma właśnie po pierwsze uzmysłowić, jakie są zagrożenia związane z środowiskiem wodnym, jak się nad wodą zachować, gdzie najlepiej się kąpać, gdzie nie. Statystyki niestety co roku są nieciekawe, tak? Ponad sześćset osób co roku tonie. Także dzieci muszą mieć tą świadomość, że idąc nad wodę, co im wolno, czego nie wolno i gdzie jest największe zagrożenie.
My już zdradzę Wam, rozmawialiśmy chwilę wcześniej, że postaramy się także przygotować takie kompendium wiedzy przed zbliżającym się sezonem, także warto nas oglądać. Niedługo będą owoce naszej współpracy, mam nadzieję. Ale tymczasem właśnie też wspomniałeś taki ciekawy wątek, że nad akwenami wodnymi właśnie w takim sezonie letnim często gości alkohol, no niestety, i czy to właśnie on jest często przyczyną wypadków nad wodą, takich niebezpiecznych zachowań, czy jest ich znacznie, znacznie więcej?
Znaczy myślę, że same statystyki mówią, tak, że większość wypadków dotyczy osób, które spożywały alkohol, tak, w mniejszej lub większej ilości. E, trzeba sobie zdać sprawę z tego, że no, dużo osób idąc nad wodę ma ze sobą ten alkohol, tak. E, niestety on obniża poziom świadomości zagrożenia, e, on powoduje, że jest większa brawura, e, ludzie są bardziej odważni, e, bardziej, niektórzy bardziej agresywni, no i niestety to też powoduje wypadki, tak. Nie tylko mówimy o wypadkach stricte w wodzie, ale także różnego typu sytuacje na plaży, na kąpielisku, na basenie, gdzie, gdzie wynikają różnego typu scysje, które też prowokuje alkohol.
Okej, no to tyle tytułem wstępu, ale widzę już tutaj przygotowaliście, przynieśliście parę takich zabawek, możemy sobie powiedzieć, ale one nie służą do zabawy, tylko do ratowania życia tak naprawdę. Deski, to co kojarzy się nam z tak naprawdę akcesoriami wykorzystywanymi chociażby w jakichś serialach Słoneczny Patrol, z tym sobie utożsamiamy najczęściej właśnie ratownictwo wodne. Powiecie mi trochę, mam nadzieję, podejdziemy sobie do tego.
I, i to są takie narzędzia, które wykorzystywane są w waszej pracy na co dzień?
Znaczy to narzędzia szkoleniowe, tak? No, tu mówimy akurat o fantomie, e, tak zwana e, Ania, czyli, czyli fantom. My na nim ćwiczymy sobie elementy resuscytacji krążeniowo-oddechowej. E, należy pamiętać, że na przykład gdziekolwiek wykonujemy trzydzieści uciśnień na dwa wdechy, to w przypadku e, osoby wyciągniętej z wody topielca najpierw musi być tych pięć pierwszych wdechów, e, co dotyczy także e, małych dzieci, niemowląt, tak? No, sprzęt pozostały w przypadku e, pływania na łodzi, czy, czy na przykład na kajakach używamy kasków, mamy rzutki ratownicze dwudziestopięciometrowe. Jeżeli chcemy po kogoś wejść albo chcemy komuś pomóc, na przykład w wodzie szybko płynącej czy większej odległości, używamy takiej rzutki, tak? Koła ratunkowe z, z liną, e, używamy ich najczęściej na kąpieliskach, tak? Na przykład tutaj Piaski czy Antonin, no i nasze torby, torby medyczne, w których mamy wszystkie akcesoria potrzebne na przykład przy skaleczeniach, czy też tak jak widać worki ambu e, przy wykonywaniu zabiegów resuscytacyjnych. To jest główny sprzęt.
Podejdę jeszcze tutaj do Błażeja, ponieważ widzę, że też jesteś wyposażony w coś, w coś jeszcze, w kamizelkę, w kamizelkę wodną. Powiedz o niej parę słów, do czego ona jest? To jest kamizelka ratownika, jak się domyślam, nie osoby, na którą się zakłada ewentualnie taką kamizelkę, tak?
Dokładnie tak. To jest kamizelka ratownicza. Nie jest to kamizelka wypornościowa, którą normalnie osoby zakładają. Ona służy do podejmowania akcji, działań. Także bez problemu mogę w niej zanurkować, a przy, przy, przy wyciąganiu osoby pomaga mi w wyciąga, wyciąganiu. Tak również na kajak, mamy kajak ratowniczy, no i stosujemy ich do akcji.
Okay. A powiedz co nieco o tych detalach, które tu widzę. Czy to jest nóż, to są jakieś ostrze, tu jakaś podręczna apteczka?
Dokładnie tak. Przy pasie mam apteczkę, mini podręczna apteczka, gaz pieprzowy, nóż do rozcinania pasów.
Pokażmy, pokażmy właśnie bliżej. Co tutaj mamy?
To jest gaz pieprzowy do własnego użytku, mini apteczka, podręczny sprzęt z folią termiczną. Przy podejmowaniu akcji od razu zakładamy rękawiczki, no i działamy. Potem dobiega kolega z torbą R jeden i działamy.
Okej, no to teraz jeszcze zapytam o, o takie pewne podstawowe zachowania w trakcie akcji ratunkowej. Czyli wyjaśnijmy sobie na przykład, ratując tonącą osobę, czy są pewne rzeczy, których powinniśmy unikać, jakieś chwyty z zaskoczenia. Są zapewne jakieś takie zasady, którymi musimy się posługiwać, tak?
Znaczy myślę, że jak ktoś sobie zdaje sprawę, że nie ma aż takiej umiejętności pływackiej, nie powinien podejmować akcji ratunkowej. Pierwszą rzecz jest, pierwsza rzecz jest taka, że powinniśmy kąpać się w miejscach, gdzie jest ratownik, tak? Albo gdzie w bliższej odległości będzie ratownik. Na piaskach jest to e, pilnowany jest, czy, czy jest to akwen pięćdziesięciometrowy, pięćdziesiąt metrów e, plaży. Natomiast zdajemy sobie sprawę z tego, że piaski mają pięćsetmetrową linię brzegową, gdzie, gdzie jest piasek, gdzie jest plaża.
Jest nastroje, także jakiekolwiek sygnały reagujemy, udzielamy pomocy. No ludzie, jeżeli nie są w stanie udzielać pomocy, nie powinni jej robić, udzielać, tak? Można w kilkoro takiej pomocy udzielać, ale jednak lepiej poczekać na, na fachowca, na osobę, która będzie, będzie w stanie to zrobić w odpowiedni sposób. Zdajmy sobie sprawę z tego, że osoba, która tonie, której, której zagraża coś jej życiu, ona ma dużo większą siłę niż każdy normalnie spotkany na ulicy osobnik i ta osoba jest w stanie nawet dużo większego ratownika, czy dużo większe, większą osobę, która udziela pomocy, wciągnąć pod wodę i utopić. Także ratownik wtedy, jeżeli nawet czy źle podpłynie, czy to będzie osoba przypadkowa, źle podejdzie, może zostać utopiona czy, czy poszkodowana przez topielca potencjalnego.
Bo to jest jedna z podstawowych zasad udzielania pierwszej pomocy, bezpieczeństwo własne.
Własne.
Przynieśliście fantoma, którego postaramy się użyć, ponieważ pierwsza pomoc to jest taka sytuacja, często w szkołach, w pracach przechodzimy te kursy, ale kiedy przychodzi co do czego, tak naprawdę pewien paraliż, może stres, adrenalina doprowadza do tego, że mimo wszystko zapominamy tych zasad. Dlatego ja sama zawsze powtarzam wszystkim znajomym, że tego nigdy nie za wiele. Jesteśmy w stanie wykonać sobie te podstawowe czynności, przypomnieć wszystkim, którzy nas, nas oglądają, jak powinno się zachowywać w trakcie udzielania pierwszej pomocy i przypominamy także o tym, że to jest przede wszystkim nasz obowiązek udzielić pierwszej pomocy.
Oczywiście. Tak jest.
Za nieudzielenie jej grozi nawet kara, odpowiedzialność karna.
Odpowiedzialność karna. Tak, do trzech.
Dokładnie o tym mówimy. No to zaczynając od takiego fantoma, co powinniśmy zrobić? Mamy osobę, która straciła przytomność, tak? Która wymaga resuscytacji.
Tak.
Czyli co? Co jest pierwszym takim krokiem?
No, pierwszym krokiem należy zadbać jak zawsze o bezpieczeństwo własne, tak, ponieważ na miejscu zdarzenia ratownik jest tą osobą, osobą najważniejszą. No, jeżeli jemu coś się stanie, to automatycznie już nie będzie kto ma udzielać pomocy. Musimy zadbać o swoje bezpieczeństwo, czyli jeżeli jest jakieś ostre przedmioty koło nas są, czy cokolwiek innego, należy je odsunąć. Podejść do poszkodowanej osoby, bo zrobię to w ten sposób, że ja będę mówił, a kolega będzie wykonywał.
No właśnie.
Dobrze?
Tak to sobie zróbmy, także Błażej będzie naszym tutaj pomocnikiem. My się lekko cofniemy, a panowie za kamerami tutaj będą śledzić już Błażeja.
Chodź tam. Tak, także bezpieczeństwo własne. Podchodzimy najpierw do osoby poszkodowanej, yy, sprawdzamy jego stan świadomości, czy jest osoba przytomna. Jeżeli nie ma, nie ma oznak świadomości, czy osoba się nie odzywa, nie porusza, nie kaszle, nie pluje, musimy w tym momencie sprawdzić yy, jamę ustną osoby, czy nie ma ciał obcych, ponieważ za momencik sprawdzimy, czy osoba poszkodowana oddycha, tak? Wykonujemy to przez dziesięć sekund. Jeżeli w trakcie tych dziesięciu sekund y, sprawdzania osoba będzie oddychała dwa, cztery razy, to znaczy, że przyjmujemy, że osoba oddycha, tak? Jeżeli nie ma oddechu prawidłowego, czy nie ma go w ogóle lub jest za szybki, przystępujemy do dalszej czynności. W przypadku topielca musimy założyć, że wykonujemy pięć pierwszych oddechów, zamykamy skrzydełka nosa, wykonujemy wdechy. Jak nie wiem, czy to widać, powinna strzałka wchodzić na zielone pole, czyli jest prawidłowo wykonany wdech, powietrze idzie do płuc, a nie idzie do żołądka, tak?
I wykonujemy trzydzieści uciśnięć. Centralnie na środku klatki piersiowej układamy dłonie, głębokość ucisku pięć sześć centymetrów u osoby dorosłej i ratownik wykonuje te trzydzieści uciśnięć. Po trzydziestu wchodzimy w normalny cykl, jak wszędzie, jak, jak zawsze u każdej osoby, czyli dwa wdechy, trzydzieści, dwa, trzydzieści, dwa, trzydzieści i kontynuujemy te czynności do momentu, aż osoba poszkodowana nie odzyska czynności życiowych, czyli nie będzie tak zwanego K O P, czyli kaszel, oddech, plucie, czy też ruch, albo na przykład nie, ktoś nie zmieni kolegi, kolega nie dozna całkowitego wyczerpania siły, albo nie przyjdzie zespół ratownictwa medycznego i nie przejmie od nas osoby poszkodowanej.
Są pewne mity wokół udzielania pierwszej pomocy, albo je spróbujemy jakoś potwierdzić, albo obalić. Wiele osób ma jakieś wewnętrzne obawy przed udzielaniem pierwszej pomocy. Czasami jakiś wstręt, w różnym stanie są osoby, którym powinniśmy udzielić pomoc. I, i chodzi o to oddychanie, sztuczne oddychanie, czyli te wdechy przez usta. Ja słyszałam czasem, że wystarczy chociażby masaż klatki piersiowej, jeśli ktoś ma rzeczywiście jakieś opory przed tym sztucznym oddychaniem.
Mhm.
Rzeczywiście lepiej zrobić cokolwiek niż nie robić nic?
Znaczy, mm, zrozumiała sprawa, tak? Należy udzielać pomocy w takiej formie, jak się potrafi udzielać. Natomiast tu, o czym mówisz wcześniej, Polska Rada Resuscytacji ustaliła, że jeżeli przykładowo ktoś ma uraz twarzoczaszki lub też my czujemy wstręt, bo możemy znaleźć osobę, która na przykład, nie wiem, no, no, nie jest czysta, ma brudną twarz, czy troszeczkę uszkodzoną, czy na przykład no, wydziela, wydziela jakieś nieprzyjemne zapachy, to możemy nie wykonywać sztucznego oddychania, ale wtedy wykonujemy pośredni masaż serca i wtedy tych ucisków będzie około sto do stu dwudziestu na minutę.
I przede wszystkim musimy wezwać pomoc, bo nie udzielamy pierwszej pomocy tylko my, nie mając pewności, że jedzie profesjonalny sprzęt, tak, zespół ratunkowy, prawda?
Tak, tutaj w przypadku osoby, osoby, jeżeli będzie osoba topielec, w naszym przypadku środowiska wodnego, no to rozpoczynając czynności, kiedy stwierdzam, że osoba jest nieświadoma, nieprzytomna, automatycznie kolega, który te czynności wykonuje, dzwoni pod numer sto dwanaście lub też jeżeli jest nas więcej, jest nas zespół cały, to drugi czy trzeci, który stoi koło nas, wykonuje te czynności, wzywa zespół ratownictwa medycznego. Jeżeli jest to na przykład małe dziecko, niemowlę i my udzielamy pomocy, należy pamiętać, że najważniejszy jest ten, nie ma zapasu tlenowego, tak? Nie ma rezerwy tlenowej i my musimy jak najszybciej to dziecko dotlenić, czyli my dopiero po tych pierwszych kilku cyklach dzwonimy po pomoc. Także tu jest ta różnica, jeżeli chodzi o dorosłą. My mamy rezerwę tlenową, małe dziecko jej nie ma.
I ten czas się liczy.
Oczywiście, Błażej, dziękujemy Ci za to, co nam pokazałeś. Jeszcze zapytam, bo jesteś młodym człowiekiem, dlaczego akurat Ty postanowiłeś do WOPR-u dołączyć, zostać ratownikiem?
Ponieważ chciałem ratować ludzkie życie, no i wydaje mi się, że tutaj połączenie sportu właśnie dodaje mi tych sił. Trening, bycie przygotowanym w gotowości, to jest to chyba, co chcę robić przez całe życie. Od czterech lat tym się zajmuję i naprawdę warto, polecam.
Szczytny cel, ta, ta idea, że ratuje się komuś życie. Jeszcze zapytam Ciebie, Maciej, oddałeś krew, widziałam Cię w kolejce, także postanowiłeś wesprzeć dzisiaj tutaj tą naszą akcję. Jesteś krwiodawcą już od jakiegoś czasu, przy okazji takich akcji starasz się właśnie oddać także te czterysta pięćdziesiąt mililitrów swojej krwi?
Znaczy się w krwiodawstwo wszedłem tak cztery lata temu, przypadkiem w sumie, ale z, z kablówką trzeci rok oddaję krew, także uważam, to jest szczytny cel i będę starał się robić to najdłużej, jak będę mógł, albo, albo, albo sprawia mi to przyjemność, tak? Uważam, to, to warto to robić, krew jest potrzebna, sami dobrze wiemy, ile osób jest poszkodowanych w ciągu roku, nawet na kąpieliskach, bo mamy bardzo wiele urazów, gdzie jest duży ubytek krwi, typu, typu wejścia na, na przykład na rozbite szkło, butelki i tym podobne. Także mm, będę oddawał i zachęcam wszystkich, którzy, którzy chcieliby to robić.
No właśnie, to jeszcze nawiązując do, do tego, co też zacząłeś mówić, w ratownictwie wodnym często zdarza się właśnie, zdarzają się te urazy, że traci się krew w takim obfitym, obfitej ilości, że rzeczywiście no, topielec kojarzy się tylko z tym, że ktoś tonie, ale, ale są właśnie różne sytuacje, tak jak mówisz, gdzieś na pomostach można się skaleczyć i tak dalej, więc też z tą krwią tak naprawdę macie na co dzień do czynienia.
No mamy kontakt, powiem szczerze, no w swojej pracy zawodowej kilkukrotnie zdarzyło mi się na przykład, że mieliśmy osoby, którym pękały żylaki, tak? Tego się nie uniknie. Natomiast wielokrotnie są sytuacje, kiedy w nocy młodzież czy ludzi, którzy, którzy gdzieś przebywają na tak zwanym wodnym, wrzucają różnego typu przedmioty do wody, tak? Są to krawężniki, płyty, ławki, butelki, zbite szklanki i tym podobne. My rano, kontrolując kąpielisko, nierzadko gdzieś pod pomostami nie jesteśmy w stanie tego wychwycić. No i zdarza się później, czy ktoś osoba idzie poza kąpieliskiem, że w takie rzeczy wchodzi, doznaje urazu, no i wtedy kończy się najczęściej wezwaniem karetki, nierzadko szyciem, także ten ubytek krwi jest duży i ona jest też potrzebna.
Okej, a Błażej, jeszcze ciebie dopytam, czy ty sam możesz już być krwiodawcą? Próbowałeś, czy chociażby myślałeś o tym?
Tak, oddawałem krew już tutaj w akcji w ZAP-ie, w Zespole Szkół Technicznych, także również się dołączam i działamy dalej.
Okej, sporo osób tutaj tak naprawdę przychodzi, odwiedza. Widzieliśmy już chwilę temu, przyjechali pracownicy służby więziennej z Kalisza. Są też tutaj sportowcy, za chwilę do nich będziemy wracać. Dziękuję wam, panowie, bardzo fajna lekcja, mam nadzieję, że treściwa i chociaż coś utkwi w pamięci, albo przynajmniej zachęci do tego, żeby zgłębiać temat pierwszej pomocy. Jest to rzecz, którą powinniśmy wszyscy umieć, znać, potrafić i, i przede wszystkim nie bać się tego. To, to jest podstawa, prawda?
Sporo osób, nadal kolejka długich rozmiarów, także zapraszamy cały czas, można jeszcze przychodzić. Nie jesteśmy nawet jeszcze w połowie, także pora jest odpowiednia, aby zmobilizować się. Zaczyna robić się piękna pogoda, już czuć, że słońce powoli się przebija. Mamy kolejnych nowych krwiodawców w kolejce, także zobaczcie, jakie oni mają nastawienie, jak się czują przed oddaniem krwi. Zapraszamy.